Jeśli chcesz szybko i bezpiecznie kupić bądź wymienić swoje skiny, no to zapraszam Cię na Pirate Swap, a z kodem KROKO trzydzieści pięć procent więcej do doładowania.
Klasycznie przypominam, że jak z kodem KROKO doładowywujesz sobie konto na C S G O Skins, no to możesz sobie przy okazji wygrać takie skiny Bowie Knife, Crimson Web, A K Vulcan i wiele więcej pięknych skinów. Przypominam oczywiście, tutaj sobie klikasz i jak chcesz sobie doładować, to kodzik KROKO. Wpisujesz dziesięć procent więcej do każdej wpłaty, skrzynkę dostajesz za free i przypomnę Ci, żebyś zostawił suba koniecznie, zostaw gościu suba, bo na tysiąc subów rozdaję wam kosę, więc zostaw suba, wiesz co robić, a my lecimy na bitewki, na C S G O Skins. Dzisiaj oczywiście próbujemy pomnożyć ten nasz kapitał. Wczoraj <laughs> naprawdę to, co rozpracowaliśmy na koniec, ta meduza jeszcze, to gościu, no jak nie oglądać tego filmu, no to idź się popraw, tak? Bo <laughs> dzięki temu tak naprawdę mamy taki kosmiczny budżet na dzisiejszy film i możemy sobie skrzynką ładnie pokręcić. Skrzynia Ametyst, myślę, że to jest mocno odklejona bitwa jak na początek tego filmu. dwadzieścia skrzynek aż, koszt dziewięć tysięcy złotych. Powiem wam tak, że teraz mogę naprawdę spełniać wszystkie jakieś moje fetysze skrzynkowe, bo biorąc pod uwagę, jaki dostaliśmy zastrzyk gotówki po tym ostatnim filmie, trafiając tą meduzę, wygrywając tą bitwę na koniec, no to naprawdę te moje fantazje skrzynkowe mogę teraz spełniać, więc mam nadzieję, że nie przepierdolę <laughs> tego wszystkiego na samym początku tego filmu, więc trzymajcie kciuki, żeby ta bitwa naprawdę bardzo dobrze tutaj dla nas zakręciła. Jest U S P Print Stream, jest to sto osiemdziesiąt złotych, łącznie niecałe pięć stów w naszym eku. Przypominam, że pięć skrzynek za nami i no te wartości tych skinów, w ogóle te skiny jakieś fenomenalne, no nie są tak szczerze, no jednak kurczę, liczyłbym na coś więcej, biorąc pod uwagę, że jedna taka skrzynia sto siedemdziesiąt złotych kosztuje i zaraz wszystkie tak naprawdę tutaj nam miną, tak? Leci ostatnia skrzynia w tym momencie, jest no niestety lipa, lipa mocna, pięćdziesiąt trzy zeta. Zobaczmy teraz, skrzynki w tym momencie Royal, one kosztują już sześćset trzydzieści złotych, więc tutaj mamy prawo, mamy prawo mieć wysokie standardy, tak? Jeśli chodzi o te skiny, których oczekujemy. No niestety te glovesy za dwa koła dla bota i samu, ale zobaczmy, czy uda nam się jeszcze tutaj do tego wrócić. Glovesy dla nas pięć stów. Nie, no co tu się dzieje? No halo, nie, no nie po to wygrałem tyle, żeby to przegrać na pierwszej bitwie w dzisiejszym filmie, no. O co chodzi? Dwa koła straty. Czy uda nam się jeszcze do tego wrócić? No szczerze, gościu, trzymam kciuki, nie? Ale no może być ciężko, zobaczmy. No nie, no jeszcze Ursus, no i powiedz, że Factory New, no field test, tysiąc złotych.
Ale zobaczmy, trzy skrzynki jeszcze, no jest kosa dla nas. No ale co z tego? <laughs> No dalej jest dwa i pół koła prawie straty. Zobaczmy, może jakiś, nie wiem, może jakiś nóż motylkowy jakiś tutaj spadnie i wszystko tutaj obróci do góry nogami. Zobaczmy, ostatnia skrzynia. No niestety, no, no ciężko było uwierzyć w taki scenariusz, nie? Ale ja nie mogę, no patrz, no ucieszyłem się, że mogę swoje fantazje skrzynkowe spełniać, nie? Bo raz mi coś siadło, nie? Raz mi siadło na wczorajszym filmie i dzisiaj już, no troszkę poczułem się, jakbym złapał Pana Boga za nogi, nie? Tak, takie mam dziwne przeczucie. Skrzynki procentowe na M dziewięć. Lubię bardzo skrzyneczki procentowe, więc uderzmy sobie w te slotery i zobaczmy, czy jakiegoś tutaj tego Bayoneta M dziewięć uda nam się zdobyć. Zobaczmy. siedem skrzyneczek. Koszt dwa tysiące siedemset. cztery procent. W jednej takiej skrzynce mamy na trafienie takiej M dziewięć Sloter. Więc trzymajcie kciuki, bo no już połowa tak naprawdę skrzynek za nami i ani wyjdą, ani słychu. Tej M dziewięć Sloter. Zobaczmy, może się to jeszcze zmieni. Dwie ostatnie szanse. Proszę. Kurwa, miało wyjść inaczej. Ja pierdolę. Nie wiem, tak się dzisiaj ciężko zeruje, nie? Tak się ciężko zeruje. No o co chodzi? No o co chodzi? No nic nie mogę wygrać. No żadnej bitwy nie mogę wygrać. Chciałem otworzyć sobie skrzynię Riptide. Jest to skrzynia oczywiście C S-owa, więc zakręćmy sobie z dziesięć takich i po prostu liczmy na jakiegoś giga, giga farta, że uda nam się zdobyć jakąś fajną kosę z tej skrzyni. A najlepsza nawet za... To jest sto dwadzieścia? To jest sto dwadzieścia dziewięć koła, czaisz? Trafić kosę za sto dwadzieścia dziewięć koła. I to są chyba butterfly'e, nie? Jak to jest skrzynka z butterfly'ami, to to jest chyba Butterfly Emerald do trafienia, tak mi się wydaje. Bo, kurczę, czy jest jakaś droższa kosa niż Butterfly Emerald? Szafiry nie są droższe. Ruby chyba też nie są. No ewentualnie jakiś case hardened, tak? Jakiś blue gem, no ale mówię o takich regularnych kosach, nie? Wydaje mi się, że Emerald Butterfly może być taką jedną z droższych kos. Ale czy najdroższą? Znaczy, jedną z droższych to jest na pewno, tak? Ale czy jest najdroższą? Kurczę, może tak być. Ale kurczę, co tu się <laughs> dzieje? No zobacz, mamy pięć i pół procent prawie. pięć i pół procent na trafienie kosy w jednej takiej skrzyni.
I nic tam nie leci. No o chuj tu chodzi, jeszcze przegrywamy, to trzy tysiące i sam został i ja nie mogę. Nie wierzę naprawdę dzisiaj mojego pecha. Przypomnę ci oczywiście, tak w międzyczasie jeszcze, że no takie skiny czekają na ciebie. Wulkan stary, Bowie Knife. No naprawdę w kurwę tutaj fajnych skinów, jak z kodem Kroko. Ładujesz, więc no jak chcesz sobie załadować, no to pamiętaj tutaj o kodzie wujka Kroko, tak? Żeby tutaj wesprzeć niszowego twórcę. A my próbujemy, kurwa no nie, no tak niezbyt ufam tym skrzynkom Riptide. No ale z drugiej strony, co mi zostało tak naprawdę? Jak spróbować tego swojego szczęścia, żeby zaryzykować, bo to nasze szczęście to dzisiaj, <laughs> bym powiedział, że tak, no w sumie to nie istnieje, więc po prostu <laughs> zaryzykujmy, tak? Na to nasze szczęście to dzisiaj nie zwracajmy szczególnej uwagi. Cztery skrzynki jeszcze. Zobaczmy, tutaj niestety będzie pusto, no kosa była niżej, no kurde. Zobaczmy, proszę, no daj nóż. Daj mi kosę. Z tej skrzyni Riptide. Ostatnia skrzynia. Patrz, jedna wyżej, jedna niżej. Nie, no to się nie dzieje. Bitwa no może być wygrana, tak? Ale czy taka wygrana mnie satysfakcjonuje? No pewnie, że nie. No tysiąc osiemset złotych wyszliśmy na minus. Co mnie ma tu satysfakcjonować? No jedną skrzynkę muszę odjąć teraz, żeby tą bitwę stworzyć jeszcze raz na trzy osoby i próbujemy znowu tego naszego szczęścia. Czy uda nam się tą kosę zdobyć? Cztery szanse. No w teorii dwadzieścia procent, biorąc pod uwagę, że w jednej skrzyni mamy pięć procent, pięć i pół nawet na trafienie takiej kosy. Więc cztery skrzynki łącznie dwa... Nie, kurwa nie. I ja P D. Gamma Doppler. No to G G. Ale to, to tu chyba nie ma jednak Butterfly. Czyli to są jakieś chyba normalne kosy, nie? Jakieś Gamma Dopplery i tak dalej. A co? Nie no, co ty pierdolisz?